Ach, co za ziąb. Choć dzień zapowiadał się ładny. Jeszcze jeden kawałek chleba. Dobrze. 3. No. 4. Dobrze. Nie lubi przeładowanego talerza. I niech się zagotuje. Filiżanka herbaty. Zaraz. Dobrze. Sucho w gardle. Może jaja na szynce? Nic dobrego, jaja na szynce przy takiej suszy. Potrzeba czystej, świeżej wody. Chociaż czwartek też nie najlepszy dzień na nerki wieprzowe u Bakleja. Przypiekane na maśle z odrobiną pieprzu. To już lepiej nerkę baranią u długacza, zanim woda się zagotuje. Może będzie miała ochotę na jakiś przysmak. Lubi rano cienkie kromki chleba z masłem, ale może raz dla odmiany. Idę za róg. Wracam za minutę. Nie chcesz czegoś na śniadanie?